Kalimerka. Dzisiaj przychodzę do Was z takim struktur deckiem od Star Wars. Tutaj akurat jest z serii Jump to Lightspeed i akurat ta seria jest bardziej oparta na statkach kosmicznych. Ja mam akurat tutaj deck z Hansem Solo i sprawdzimy, co się kryje w środku. Tutaj mamy naszego Han Solo. Tak wygląda opakowanie. Bardzo mi się podoba tutaj w tych struktur deckach, że dodatkowo dostajemy boosterka właśnie z tej serii. To lecimy z odpakowaniem. Czy mi się uda jakoś to ładnie odpakować, bo ja lubię sobie zbierać te opakowania. Tak wygląda w środku. Mamy tutaj oczywiście te znaczniki obrażeń. Tak one wyglądają. Następnie mamy boosterka, którego sobie na końcu odpakujemy. I dalej mamy deka, który się znajduje tutaj. Szkoda, że oni tak to pakują i muszę całe opakowanie rozwalić. I tutaj właśnie się znajduje ta nasza talia, która jest zapakowana w takiej białej folii. W sumie to jest papier, więc jeszcze lepiej.
Bardziej ekologicznie.
Tak, bardziej ekologicznie. Tutaj mamy naszego lidera. Następnie mamy jego bazę.
Jeszcze masz z drugiej strony, jak jest jednostka.
A to jest taka śnieżna baza.
Rozpis kart, jakie znajdują się w tej talii.
Jakby się zgubiły karty czy coś, to można zawsze uzupełnić. Więc to jest spoko sprawa. I my lecimy do przeglądania wszystkich kart, jakie się znajdują w środku. Na razie są tak ładnie poukładane, później je potasujemy. Ciekawe są w środku karty. A no tak, bo my tego setu jeszcze nie zbieraliśmy.
Mhm.
Oprócz naszego głównego bohatera znajdziemy w tej talii również 5 rzadkich kart. To teraz może polecimy sobie z boosterkiem z tej serii. Przywitał nas Darth Vader we własnej osobie. Jako lider, tak? On się trafił? Tak, jako lider.
Mhm.
A jako baza nam się trafiła planeta Dakar. Tak ona się tutaj prezentuje, a ona jest w full arcie.
No faktycznie.
Bardzo ładna.
Na odwrocie token, tak?
Tak, token. Dalej lecimy z kolejnymi statkami, jakie się znajdują w tym secie. Rareczka nam się trafiła.
I właśnie też statek, ale jakiś potężny.
No, taki strasznie silny. I holo mamy tym razem też taki stateczek. Bardzo ładny. Bardzo mi się tutaj podobają właśnie te karty holo. Z boosterka jestem bardzo zadowolona, bo nie dość, że się trafiła bardzo fajna karta holo. No niby jest to karta common, ale bardzo fajne holo. To oprócz tego jeszcze znaleźliśmy w tym boosterku rareczkę oraz bazę w full arcie, która bardzo ładnie wygląda. A co do samej talii, wydaje się bardzo ciekawa i na pewno w niedalekiej przyszłości spróbuję nią zagrać. Dziękuję bardzo za uwagę i widzimy się już w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, pa!